Cześć, to jest moje top pięć podstawowych poleceń do opanowania w systemie Kali Linux, które musisz ogarnąć. Pierwszy, czyli polecenie L S, które wyświetla nam listę wszystkich plików i folderów w bieżącym katalogu i oczywiście można tutaj dołączyć przełącznik minus, który wyświetla nam bardziej szczegółowe informacje o plikach i folderach. Numer dwa, czyli polecenie C D, czyli Change Directory, pozwala nam na zmianę bieżącego katalogu roboczego, na przykład na ścieżkę Home, która nas przeniesie do Home'a. Numer trzy, czyli sudo, używanie do wykonywania poleceń z uprawnieniami superużytkownika, na przykład root. Jest to niezbędne do wykonywania zadań wymagających wyższych uprawnień, na przykład instalacji oprogramowania lub zmiany konfiguracji systemowej. Numer cztery, czyli apt-get, jest to narzędzie używane do zarządzania pakietami w systemach Debian Based, na przykład takich jak Kali Linux, i umożliwia ono instalację, aktualizację oraz także usuwanie oprogramowania. I możemy sobie też użyć tutaj przykładu z poleceniem apt-get, który zainstaluje nam tutaj Tilixa. No i ostatni przykład, czyli piąty P W D, czyli Print Working Directory. To proste, ale bardzo ważne polecenie, które wyświetla nam pełną ścieżkę bieżącego katalogu, w którym się obecnie znajdujemy. Jest to bardzo użyteczne, gdyż pozwala nam na szybkie zorientowanie się, gdzie w strukturze katalogów obecnie, e, pracujemy. No i teraz pytanie do Was, czy znaliście te wszystkie polecenia? Jeżeli tak, dajcie odpowiedź w komentarzu. Trzymajcie się, cześć.